Chcesz się odtruć? Masz w swoim organizmie bardzo cenną substancję, ona się nazywa glutation. Niestety nie wszyscy go mają, albo potrzebujesz go więcej, bo za bardzo się podtruwasz. Czy to alkohol, czy to papierosy, czy jakieś inne niezdrowe odżywianie. Wszystko, co nas zatruwa, może być usunięte z naszego organizmu, jeżeli mamy wysoki poziom glutationu. Jak zwiększyć więc ten poziom glutationu, żeby oczyścić nasz organizm, żeby się sam mógł zregenerować? No, niestety spożywanie glutationu nie pomaga, ponieważ kwasy żołądkowe go rozkładają na części. Podczas gdy niektórym się wydaje osobom, że wystarczy spożywać N A C, tymczasem to jest tylko cysteina, a glutation składa się z cysteiny, glicyny i glutaminianu. Glutaminian to nie jest glutation. Te trzy aminokwasy są potrzebne, żeby twój własny organizm stworzył glutation. Z jakiegoś powodu, chociaż masz te, te składniki w swoim organizmie, z jakiegoś powodu organizm ich nie składa w glutation. Albo być może dlatego, że organizm wykorzystuje cysteinę, glicynę i glutaminę także do innych procesów, niekoniecznie do glutationu, robi też inne rzeczy w twoim, w twoim organizmie. Więc co zrobić, żeby zwiększyć poziom, skoro suplementacja nie pomaga? No właśnie tutaj wchodzi, i to jest udowodnione naukowo, wchodzi te, te firmy, glutation firmy um, LifeWave. On nie wchłania ci się w żaden sposób. To jest plasterek, który naklejasz sobie na ciało. Ja mam tutaj akurat karnozynę, to jest jeszcze inny. Natomiast glutation naklejasz sobie na ciało i badania udowadniają, że w ciągu kilku dni poziom glutationu w twoim organizmie wzrasta. Zatrudniłem sztuczną inteligencję, żeby streściła wynik badań naukowych. Posłuchaj, bo to jest króciutko.
Streszczenie. Badanie kliniczne pilotażowe oceniło skuteczność plastra LifeWave Glutathione w zwiększaniu poziomu glutationu we krwi u dziewięciu zdrowych osób. Wyniki wskazują, że plastry znacząco podniosły poziom glutationu, ale nie miały wpływu na enzymy związane z szlakiem glutationowym oraz zaobserwowano wzrost poziomu rtęci w moczu u niektórych uczestników, co wskazuje na zwiększoną detoksykację. Kluczowe punkty glutation, G S H, jest głównym przeciwutleniaczem w organizmach ludzkich, kluczowym dla detoksykacji i funkcji układu odpornościowego. Plastry LifeWave wysyłają sygnały informacyjne do organizmu, co może zwiększać poziom G S H. Badanie wykazało, że plastry znacząco zwiększają poziom glutationu we krwi, osiągając do sto pięćdziesiąt cztery procent ponad wartości początkowe. Poziom rtęci w moczu wzrósł u niektórych uczestników, co sugeruje zwiększoną detoksykację metali ciężkich. Uczestnicy z niższymi wartościami początkowymi G S H doświadczyli większych wzrostów poziomu glutationu po zastosowaniu plastrów. Potrzebne są dalsze badania, aby zrozumieć mechanizmy działania plastrów oraz ich wpływ na poziom rtęci.
Chcesz się odtruć? Skontaktuj się ze mną. Chcesz więcej takich informacji? Zasubskrybuj kanał.